No, nie ma co przedłużać. Paczuszkę napoczynamy z tej strony. To paczuszka z zawartością. Dobrze. Tutaj widzę zawartość zapakowana. Delikatnie, oczywiście, tak jak ja, należy takie paczuszki otwierać. Bardzo delikatnie. Zrobić gdzieś nacięcie delikatne, tak jak Herbert robił. Oho, ho. Duża paczuszka okazała się, że ma w sobie pudełeczko. I znowu będziemy musieli wymyśleć, jak się do tego Nie, nie będziemy musieli, bo dostaniemy go tak. Okej. Gra nazywa się Stwór. Przerażająco zaraźliwa gra karciana. Widzicie, tutaj jest koleś namalowany taki. Ma na buzi macki. Tak. Okej. I tu są karty. I tu też są macki. Tak, ale jest wesoło. Wydarzenie. Wydarzenie. Oho, ho, wydarzenie. Wydarzenie. Ach, panika. Spójrzmy tak szybko na kartę. Z ubikacji macki. Przerażenie. Podejrzenia. Tutaj pachną jak karty z Legendy Pięciu Kręgów. Ach, tutaj też są macki, tutaj też są macki, czyli to ten stwór. O! To jest nasz dobry znajomy. Tak podejrzewam. I zrobimy pstryk. Tak, ty nie mogłeś tego zobaczyć, wiesz, bo na przykład wymień się kartą z dowolnym graczem, który nie jest poddany kwarantannie. Twoja tura się kończy.